Cześć, tutaj mister Assassinu i witam Was w dzisiaj w niesamo-, niesamowitej mojej powtórce na Cromwellu. Jesteśmy na mapie Malinówka i jest to moja dwudziesta powtórka, więc możecie sp-, się spodziewać właśnie takiej, takiego małego jubileuszu, czyli ciekawej powtórki. E, jest to powtórka z patcha dziewięć cztery, więc troszeczkę jak dla mnie, e, stara, ale oczywiście nowsze niż jeszcze tam kilka mam, bo mam tam jeszcze z patchy dziewięć zero na przykład powtórki, czy nawet osiem dziewięć. Standardowo Cromwellem postanawiam kierować się tutaj na górkę, aby próbować pomóc coś. Jestem oczywiście na topce, więc to jest dla mnie dobra sytuacja, aby naklepać ładny damage, zrobić ciekawą bitewkę. Też jak widzicie, jeszcze tu wspomnę, że byłem tutaj w X-rayach, więc to, e, jest oczywiście, e, stara informacja. Mój team kieruje się mniej więcej na górkę, chociaż, e, troszeczkę powoli. Jakieś tam medy pojechały mniej więcej na punkt D cztery, D pięć, aby coś tam spotować. No a ja tutaj już próbuję coś robić. Jak widzimy, pojawia się pierwszy przeciwnik T dwadzieścia osiem, agresywnie na niego wyjeżdżam, pierwszy strzał. Oczywiście od razu schowam się za skałę, aby nie narażać się na jego pesteczkę. Cromwell nie jest zbyt twardym pojazdem. Tutaj chamskie wyjechanie, widzieliście, to było bardzo niebezpieczne. Teraz do mnie przycelował, na szczęście nie przejął mnie. M pięć Stewart nie ma w ogóle szans mnie przebić, więc od razu fokusuję na niego. Przycelowanie, strzał. Teraz dostaję piękny strzał w gąseczkę. No i dzięki tej gąsce mogę go tu troszeczkę wydoić, no i oczywiście zabić. Dwa strzały w bitwie, sześćset dziewięćset uszkodzeń, no i trzeba jeszcze coś tu pokminić. Widzimy, na górce stoją, stoi trzech przeciwników, po mojej oczywiście stronie na dole, mogę coś tam dalej z nimi robić, chociaż widzimy, będzie próba teraz przycelowania mniej więcej z dołu, oczywiście przy okazji ogarnąć trzeba górę, żeby czasem nie dostać randomowej pestki, żeby tutaj było to wszystko ładnie ogarnięte. Pojawia się susetka, zaraz zobaczymy, czy będę miał na nią przestrzał. No niestety jest za małym nasypem, malutką górką, więc to jest niemożliwe. Teraz tok od góry będzie coś próbował robić. Widzieliśmy tam jakiś strzał, a raczej słyszeliśmy jakiś strzał, na szczęście prawdopodobnie to nie było w nas. No i teraz próba przycelowania w Toga. Było przez chwilę widać jego skraweczek, ale to było nie do strzelenia. Teraz pojawia się jego wieża, no i mogę go zacząć pięknie klepać. Na razie nie może na mnie obniżyć lufy, chociaż zaczyna do mnie strzelać, już jest troszeczkę niebezpiecznie. Strzał, nawet nie strzelam, troszeczkę bezpieczniej Oszczędzam tu swoje H P, aby czasem nie dostać randomowej pestki. Susto pokazuje się troszeczkę bliżej, będzie, będzie chyba próba strzelenia go. Teraz niesamowity, kompletnie strzał, bez żadnego przycelowania, wyjazd i strzał, pięknie trafiony. Znowu przycelowanie, to prawdopodobnie mnie widział, ale niestety we mnie, znaczy niestety, niestety dla niego, dla mnie na szczęście nie trafił. Kolejna próba przycelowania, piękny strzał za sto dwadzieścia, no i teraz piękne wykończenie za trzydzieści H P. No i można kręcić bitwę dalej. Na dole jest sto pięćdziesiąt i V K, zaraz będę próbował coś tutaj z nimi zrobić, bo troszeczkę zagrażają naszemu teamowi. Niestety tracimy sojuszników w dosyć szybkim tempie. Pojawia się teraz V K, którą próbuję przycelować, niestety lufy nie jestem w stanie tak obniżyć. No i teraz następuje decyzja, aby powoli zacząć się wycofywać z tego punktu. Górka jest opanowana, a trzeba zacząć myśleć nad dołem, nad środkiem, żeby tam jakoś to ogarnąć. Mam jeszcze pięćset siedemdziesiąt damage'a swojego H P, więc można jeszcze troszeczkę poszaleć w bitwie. Teraz sto pięćdziesiąt na oparach, którą będę próbował tutaj przycelować z resztą towarzystwa. Przycelowanie, czy będzie pierwszy strzał? Jest pierwszy strzał, czterdzieści osiem H P spada. Kolejny strzał w mojej puli, jest już cztery, cztery fragi na mojej liście. Teraz przycelowanie w Wolverina, oczywiście jest to troszeczkę groźniejszy przeciwnik, dlatego na nim jako pierwszym się skupiam. Teraz troszeczkę się wycofał, więc postanowiłem przycelować w T trzy cztery, nie musząc się przestawiać. Jeden, jedna lufa mniej, lepiej było teraz to wybrać. Wolverine tylko niestety uciekł i przeżył, więc będzie trzeba jeszcze go jakoś dopaść. Leopard, widzimy tutaj, poluje na naszą fałkę. Teraz dopiero zauważyłem to i próbuję pomóc. To było na outtime, więc niestety od razu nie został ten pocisk strzelony. Tutaj nie wiem, co się stało, ale rykoszet czy cokolwiek, więc niestety się nie udało tego zrobić. No i znowu celujemy na środek, tam jest więcej przeciwników. Teraz Wolverine popełnia fatalny błąd, wyjeżdża na środek. No ale niestety, jak dla mnie, niestety gaśnie i już nie mam na niego takiego pięknego przestrzału. Zostaję sam z Fałką. Fałka ma trzy fragi, ja mam cztery fragi, więc coś tam w bitwie robimy, coś tam może w bitwie ogarnia. Powinniśmy dać radę. Jak dobrze pamiętam, Fałka w tej bitwie była pomarańczowa, więc e, niestety nie był to ogarnięty gracz, ale i tak wielki szacunek dla niego. Dziękuję mu z tego miejsca właśnie za tą bitwę, bo naprawdę postarał się, abym tutaj ładnie tą bitwę wyciągnął, pomógł mi niesamowicie. No ale to zobaczycie na następnej, w następnej części bitwy. Jadę tutaj od razu agresywnie, mniej więcej na punkt teraz E jeden, E dwa, aby cofnąć się od tych wszystkich czołgów. Teraz moją taktyką było to, żeby powoli wyciągać pojedynczo przeciwników i jakoś ich tam zabijać. Jak widzimy, w bitwie widać już wszystko, wszystko było na mapie zaznaczone, chociaż wróć, nie było zaznaczone S U osiemdziesiąt pięć i M trzydzieści siedem, czyli jeszcze nie wiadomo jest, co będzie z tymi dwoma czołgami.
Jak widzimy, na razie dosyć agresywnie postanowiłem tutaj przejechać środkiem. Jest to niebezpieczne dla mnie teraz, ale miałem nadzieję, że wyciągnę może tą artylerię, która na razie będzie niesamowicie zagrażała tej bitwie. Podjeżdżam oczywiście w stronę kapa, ale nie mam zamiaru kapować, to jest bez sensu. Pojawia się znowu Wolverine i pojawia się znowu V K. Przycelowanie w Wolverina, tego nieszczęsnego, który tam mi zniknął. Strzał niestety zakręcił się, no i niestety pestka ominęła jego. Teraz na pewno pestka weszła, niestety było, był to strzał na ślepo, poprawka, ale nie, pestka prawdopodobnie go nie zabiła. Przycelowanie w artylerię. Pierwszy strzał niestety jest całkowicie na ślepo, drugi strzał ledwo co wchodzi w jego czubek, no i teraz gładkie przycelowanie. Niestety znowu już z tego stresu nie mogłem wyciągnąć tej arty, no i teraz w końcu na czwartym pocisku artyleria spadła. Niestety teraz też dostaję pocisk od tego Wolverina, którego troszeczkę zostawiłem, który niestety zniknął mi, no i musiałem robić tutaj coś, cofnąć się, no i widziałem, że jeszcze V K żyje, więc trzeba by było to wykorzystać. Postanowiłem dojechać do niej i walczyć razem z nią. Kazałem jej oczywiście, jak tu widzicie na czacie, jechać na punkt G jeden, aby być razem, a ona miała za zadanie uciec, przynajmniej z mojego punktu myślenia, że tak to teraz ujmę. Ja oczywiście do niej wracam, no i plan jest na ten punkt bitwy taki, że mamy bronić mniej więcej wjazdu w tej linii, którą teraz zaznaczam myszką. Jak tu ktoś miał się wychylić, od razu miał dostawać od nas bułki. Jak widzimy, V K ma też już malutko H P, ja mam troszkę więcej, jestem może na kilka strzałów jeszcze od przeciwników. Teraz zaznaczyłem V C, żeby jechała za mną. Potem zobaczyłem, że niestety to był Polak, więc mogłem mu wszystko pisać po polsku, byłoby łatwiej z komunikacją, no ale niestety nie zauważyłem tej informacji. Jak widzimy, mam pięć fragów, tysiąc dziewięćset damage'a, V K dalej trzy fragi, więc bitwa na razie jest spokojna, dobra, ale przydałoby się jeszcze ją wygrać. Teraz oczywiście piszę mu, żeby tutaj kampił, no i żeby poczekać na przeciwnika, żeby jakoś tutaj kogoś złapać, przynajmniej jednego, aby troszeczkę luf ubyło w tej bitwie. Jeszcze wspomnę, jak widzicie, mam pięć tysięcy dwieście W N osiem w tej bitwie. Bitwa już teoretycznie mogłaby się na mnie, dla mnie skończyć, ale też spójrzcie, że w przeciwnej drużynie żyje pięć czołgów, ja mam pięć fragów, no i istnieje mała szansa na dosyć ciekawy medal. Mała, bo mała, ale na taką szansę zawsze się poluje, jeśli się taką szansę widzi, trzeba jakoś to ogarnąć. No i polować, dawać z siebie wszystko, aby właśnie zdobyć ten medal. Więc teraz dosyć spokojna sytuacja, dosyć niepewna. Tutaj ja z Fałką oczywiście w nerwach, przynajmniej ja, bo Fałka była pomarańczowa, więc nie wiem, jaki zależało jej na bitwie. Teraz pojawia się Wolverine, pierwszy piękny strzał od razu na auto-aimie, a raczej na zwykłym celowaniu. Już nawet nie zauważyłem tej akcji, była tak szybko zrobiona, ale pięknie wykończony Wolverine na szczęście. No i teraz punkt jest, punkt bitwy jest taki, że trzeba się stąd wycofać, zmienić swoje pozycje, żeby przeciwnik nie wiedział znowu, gdzie jesteśmy, żeby myślał, że na tej bitwie nie istniejemy, że w tej bitwie nie istniejemy.
Oczywiście V C tutaj pomagam, dając jej rozkazy, rozkazy, a raczej rady, gdzie ma jechać. No i teraz przejeżdżamy właśnie tym punktem i będziemy próbować wykończyć, przynajmniej z mojego punktu widzenia, próbować wykończyć Su, może Churchilla. No i tak ma być ta bitwa układana na razie po mojej myśli, po moim planie. Jak widzimy, tutaj była próba popchania leciutko V-ki, niestety pamiętajmy, że y, to słychać na mapie i lepiej tego nie robić, przecież artylerii już nie ma, a arta wykorzystuje tylko ten patent, więc y, na razie możemy sobie y, ten szczegół darować. Tutaj oczywiście zaczyna się teraz niebezpiecznie, podjeżdżamy do lasu, w lesie może być skampiony Tedek, dwa Tedeki w bitwie, Su osiemdziesiąt pięć nie było wyspotowane, więc nie wiem, gdzie totalnie jest. Zjeżdżam na prawo blisko kreski, aby teraz przejeżdżać tym właśnie dołkiem. No i zaraz tutaj zagłębię się w las. Oczywiście to będzie dla mnie troszeczkę bezpieczna sytuacja, bezpieczniejsza. No i V-ka, jak widzimy, jedzie tutaj twardo za nami. Oczywiście jest to bardzo dobra sytuacja w takiej bitwie. Trzeba się trzymać razem, trzeba zwiększać swoje siły, bo ponieważ gdy spotkamy jeden czołg, mamy tą przewagę luf, no i może udać się zabić ten jeden czołg. No a pamiętajmy, już są tylko cztery czołgi. No i ta przewaga ciągle, jeśli będzie rosła, będzie po naszej myśli. dwa tysiące damage w bitwie, sześć fragów, V K dalej ma trzy fragi. No i teraz plan jest taki, powolutku wjeżdżać do góry, powolutku spróbować wyspotować tego Churchilla przynajmniej, no i jakoś go zabić. Też obawiałem się, że tutaj będzie w tej miejscówce, w tym lasku wstał gdzieś Su osiemdziesiąt pięć. Na szczęście go tutaj nie spotykamy jak na razie, jedziemy dalej spokojnie, już jesteśmy blisko Churchilla, jak widzimy, który był ostatnio tutaj wyspotowany na mapie. Troszeczkę teraz krew w żyłach coraz bardziej się gotuje, coraz bardziej stresująca sytuacja dla mnie, wiedząc, że tutaj już nie ma przeciwników, wiedząc, że mogę prawdopodobnie wjechać powoli na górkę i zająć tamten punkt. Tutaj prosiłem, żeby V K wjeżdżała pierwsza na górkę, ponieważ dla mnie jest to troszeczkę lepsza sytuacja z fragami, mogę więcej zrobić, zrobić tego pula, a pamiętajmy, że pul nie jest takim oczywistym medalem. Teraz widzimy tutaj dosyć agresywnie, dosyć pewnie wjeżdżam na tą górkę, oczywiście ręce się trzęsą. Zaraz zobaczymy, czy na górce jest jakiś przeciwnik, zaraz się okaże, czy coś tutaj będzie. V K idzie za mną, no i teraz dwóch przeciwników prawdopodobnie wjechało na kapa. Pamiętajmy, nie możemy wierzyć na powtórce niestety liczbą, czy na pewno to jest dwóch przeciwników, ale raczej to jest dwóch. Widzimy, jak szybko kap zostaje yy, zajmowany. Będzie teraz niebezpiecznie, bo trzeba wyspotować kapa. Ja zostaję na górce i każę właśnie yy, V C jechać spotować kapa. Widzimy tutaj też potwierdza tą myśl i jedzie powoli na tego spota. Ja oczywiście zajmuję punkt za krzakiem. Mam cały otwarty teren na kapa. No i jeszcze tutaj kilka pocisków na ślepo. Próbuję jakoś tam wyciągnąć, coś strzelić, aby tam ten Pocisk wleciał, może tutaj jakiś pojazd będzie stał za tymi, z, nie wiem, za tymi magazynami amunicji. Niestety widzimy, nie zostaje żadna pestka wrzucona. Fałka powoli się zbliża, a tutaj dałem jej radę, żeby jeszcze tylko spotowała, żeby nie wychylała się na pociski. Niestety nie posłuchała się troszeczkę i grała zbyt agresywnie, ale teraz pojawia się Churchill. Pierwszy strzał, jest Churchill zniszczony, kap zdjęty, teraz pojawia się kolejno fałka. Widzimy, pocisk weszedł, kap już jest bardzo bezpieczny, ale trzeba dalej ich wykończyć, bo wiemy, że moja fałka nie jest pewna, może łatwo zginąć. Kolejne strzały lecą w tą fałkę, jest kolejny pocisk przebity. Fałka oczywiście już na pewno jest wyspotowana. Strzał teraz w gąskę, niestety pojawia się susetka jeszcze na kapie, kolejny strzał, fałka zostaje zdjęta, widzę tylko malutki skrawek, susetki, strzał i jest pięknie zdjęty. Trzy fragi z kapa zdjęte w bardzo szybkim tempie, lecz było to troszeczkę niebezpieczne. Jak widzimy, moja fałka zginęła tam tutaj podczas walki. Na szczęście udało się zbić całego kapa. dwa tysiące pięćset damage'a, prawie dziewięć fragów. Został tylko w bitwie S U osiemdziesiąt pięć, który jest całkowicie niewyspotowany od początku bitwy. Nie wiemy, gdzie jest. W lesie go nie było, nie jest awkiem, więc może być niebezpieczna sytuacja. Oczywiście też ma jeden frag, czyli potwierdza to, że na pewno nie jest awkiem. Jadę tutaj już dosyć agresywnie w las. Mam nadzieję, że się tu pojawi. Na szczęście pojawia się z lewej strony. Prawdopodobnie mnie nie widzi. Dosyć agresywnie wyjeżdżam, tu już miałem chęć na niego wielką, więc agresywnie na niego wyjeżdżam. Widzimy, jest przestawiony bokiem. Teraz trzeba wykorzystać tą sytuację. Pokazuje mu się strzał, niestety na outajmie nietrafiony. Nie zdąża się przeciwnik obrócić. Piękny strzał w gąskę, zajeżdżam go od tyłu. No i teraz niestety rykoszet tutaj ręce strasznie drżą, ale teraz pocisk, strzał podpalony i można świętować. Nawet nie miałem zamiaru oddawać strzału. Czołg spłonął, więc mamy pula, trzeci pul na mojej liście. Jeszcze jest, e, wspomnę tak tutaj troszeczkę potajemnie, że jeszcze na mojej liście jest czwarty pul, którego też pokażę, ale tą bitwę uznałem za ciekawszą, więc postanowiłem dodać ją jako pierwszą na mój powrót. Jak widzicie, dziesięć fragów i dwa tysiące osiemset damage'a. Żeby dalej nie przeciągając, przejdźmy na screeny z bitwy. Jak widzicie, mam tutaj zdobytą masterkę, oczywiście jest Fire for Effect, jest strzelec wyborowy, szarfa strzelca wyborowego, jest też mój jeden z ulubionych tych pobocznych medali, czyli podpalacz, strzelec pancerny, pojedynkowicz i brutal. Z tych ciekawszych medali oczywiście mamy pula, obrońcę, dużego kolibra i specjalistę. Tutaj widzimy dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt sześć uszkodzeń, dziesięć fragów i tysiąc czterysta pięćdziesiąt jeden expa bazowego. Oczywiście sam przeżyłem w bitwie, to jest taki poboczny panel, przejdźmy więc do następnego. No i tutaj widzimy czterdzieści cztery tysiące, ran, czterdzieści cztery pociski, trzydzieści dwa trafione i trzydzieści, które weszły, czyli całkiem ładny bilans. Jak już wspomniałem, dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt sześć expa, damage'a i tysiąc siedem damage'a z, z ponad trzystu metrów. pięć pocisków otrzymaliśmy, trzy są przebite, sto pięćdziesiąt pięć, e, zablokowanego damage'a przez pancerz, osiemdziesiąt pięć obrony bazy i sześć kilometrów ponad przejechane na mapie. Mamy też czterdzieści dziewięć tysięcy kredytów zarobione, do tego jakiś bonus z dwunastu tysięcy, razem to jest sześćdziesiąt jeden tysięcy, no i na czysto dwadzieścia cztery tysiące, ponieważ trzeba było postrzelać goldem. dwa tysiące sto siedemdziesiąt sześć expa, za oczywiście za premkę, tutaj nie ma żadnych bonusów, więc taki jest wynik. No i jeszcze tutaj na koniec dodam, e, nie będzie tego panelu, ale, e, możecie mi wierzyć, że w tej bitwie W N osiem było trzy tysiące pięćset czterdzieści siedem, więc całkiem fajnie. E, dobra, to dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że powtórka Wam się podobała. Moja dwudziesta powtórka na trzydziestą powtórkę też możecie się spoko-, spodziewać ciekawej bitwy, więc jeszcze raz dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do następnych bitew Assassina w boju. Cześć!